Witam w ProstoGame. Jeżeli oglądasz to nagranie, to najprawdopodobniej jesteś zainteresowany dodatkowym dochodem. A więc zapraszam. W tym przewodniku postaram się wytłumaczyć, w jaki sposób działa ProstoGame i jakie daje Tobie możliwości. ProstoGame jest programem partnerskim, w którym naszym zadaniem jest wypełnić 7 miejsc w matrycy. Pierwsze miejsce wypełniamy my sami. Kolejnych wypełniają nasi poleceni lub systemem przelewowym poleceni osoby, która zaprosiła nas do programu. Bez względu na to, z czyjego polecenia zostanie wypełnione miejsce, każda pozycja pod Wami przynosi Wam dochód. Z dwóch pozycji w pierwszej linii otrzymujecie po 5% dochodu. Z czterech pozycji, które znajdują się w drugiej linii, otrzymujecie po 95% dochodu. Całkowity dochód po zamknięciu matrycy wynosi 390%. W ProstoGame jest 9 matryc, z których każda jest dwa razy droższa od poprzedniej. Załóżmy, że aktywowałeś matrycę za $10 i zająłeś w niej pierwszą pozycję. Zarekomendowałeś i opowiedziałeś o programie Prosto dla dwóch znajomych, a oni, przełączając się, zajęli pozycję u Ciebie w pierwszej linii. W tym momencie zarobiłeś po 5% z każdej poleconej osoby. Załóżmy, że Twoi znajomi również zaprosili po dwie osoby do programu, a one także aktywowały matrycę po $10. Oni otrzymują z pierwszej linii po 5%, natomiast Ty otrzymujesz po 95% z każdej osoby, która znajduje się w Twojej drugiej linii. Brawo, wypełniłeś matrycę i otrzymujesz 390% dochodu. W tym momencie automatycznie uruchamia się system reinwestycji i z Twojego dochodu aktywowany jest nowy cykl o wartości $10. I znowu masz dostęp do kolejnej matrycy, z której możesz zarobić 390%. Możesz to powtarzać ile razy zechcesz. Polecając program ProstoGame zarabiasz ciągle. U wszystkich partnerów działa to w ten sam sposób, więc kiedy oni wypełniają swoje matryce, ich automatyczny reinvest pojawi się w Twojej matrycy, wypełniając kolejno puste pola i tym samym generując kolejne zyski dla Ciebie. Załóżmy, że aktywowałeś matrycę za $10 i zaprosiłeś nie dwie, lecz cztery osoby, które również aktywowały matrycę po $10. Dwie pierwsze osoby zajmą miejsca w Twojej pierwszej linii. Natomiast kolejne osoby zaczną wypełniać miejsca w Twojej drugiej linii. W ten sposób osoba, która Cię zaprosiła, może pomóc Ci szybciej zarobić pieniądze, a i Ty jesteś w stanie pomóc swoim poleconym, aby również szybciej zarobili w Prosto. Polecając Prosto, zarabiamy wszyscy.